Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Farmer's Life, pogramy i na targu w mieście się witamy. Tutaj zaczynamy, bo dzisiaj piękna będzie akcja, min zbieranie, min będzie rozbrajanie. E, co my tu? Listopad czternastą mamy, więc na rower zasiadamy, pole minowe sobie oczyścimy, zobaczymy, co zrobimy. Min ja tutaj potrzebuję, bo do live'u się szykuję. dziewięćdziesiąty dziewiąty dzisiaj odcinek mamy, setny na weekend poprzedstawiamy, a żeby setny weekendowy odcinek live'owy dość długi zmajstrować, no to trzeba się do niego przygotować. Także takie moje przygotowanie, że min jest potrzebowanie, więc pierwsze co, wchodzimy i gdzie my tu jakieś miny trafimy. Dobra, na Ukucku sobie gramy, cyk i sobie poszukamy. Raczej powinno być je dobrze widać, chociaż nie ma co ukrywać. Ciężkie będzie to zadanie, kiedy wdepnę. O! O, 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 je, ach, tutaj leży, dobra, prawie by było. E, tak sobie tutaj na Ukucku chodziłem i po, w prawym dolnym rogu szukałem min rozbrajanie. Także cyk, no i za chwilę zaczynamy. Tylko jedno, o czym zapomniałem, to się wódki nie ponapijałem, a mój ekwipunek jest wyposażony, więc cyk, wódeczka i cyk, jazdeczka. Dobra, to nam spowolnić czasu powinno na szybkości. Jest! Się udało, się udało. Yy, uzbrój minę, F, podnieś minę. Dobra, minę podnosimy. No i z następną sobie lecimy. Takie dziewięćdziesiąte dziewiąte nasze spotkanie. Niewiele mam na dzisiaj w planie, bo co by nie było, jakby się nie działo, prawie się w minę władowało. No i wątroba niestety mi wysiądzie. Ale cóż, zrobić to musimy. Najpierw sobie zobaczymy. Skoro sobie już sprawdziłem, to wódeczki byśmy się napili. Więc się wódki napijemy.
Spożyć wódkę. Bardzo chcemy. O, za każdym razem inne ustawienie mamy. No to cyk i cyk i cyk. I mamy. Podnosimy. Druga mina została zdobyta. Więc dobra, na cztery i lecimy te chorery. Jest, już ją tutaj widzimy. Więc zaraz ją znowu sobie rozbroimy. Tylko najpierw oczywiście wódeczki się napijemy. Ja sześć wódeczek sobie wziąłem, bo sześć min zdobyć chciałem. Także spożywamy. No i zasuwamy. Pięknie. Kiedy w gardle jest wódeczka, to jest prosta ta mineczka. Szybkie jest tu rozbrajanie, musi być tylko dobre klikanie. Chociaż mm, mogłoby to tak zadziałać, żeby nam tu się co pokazało, gdzie się miny tu szukało. Zginąć raczej byśmy nie chcieliśmy. I w sumie skoro w połowie gry jesteśmy, to sobie tą grę zapiszemy. Bo biało zawsze już połowę min się miało. Dobra, od wszelkiego złego zachowany. Więc dalej lecimy. Gdzie my miny tu trafimy? O jedy, ale tutaj słońce nam przyświeciło. W tą stronę iść na razie byśmy nie szli. Gdzie tu miny mamy? Dobra, tu jakieś grzyby mamy, to może w te grzyby sobie zasuwamy. Grzyby sobie zebraliśmy, ale min poszukiwaliśmy. Halo, halo. Czekaj, tu się kończy terenu minowanie, więc w tą stronę idzie. O, i proszę, boróweczki. Cyk, lądują do mej saszeteczki. Ale, ale, halo, halo. Gdzie my tutaj miny mamy? Gdzie my tutaj min szukamy? Co, tutaj min mi nie podali? Co oni mi tutaj odjumali? O, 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 rozbrój minę. O, tu leży, dobra, fu. Znowu prawie w nią wdeptałem. Wódki napić się tu chciałem. Także E rozbrajamy.
I podnosimy. Mamy. Dobra. Gdzie tu następne? Co brzuch mnie boli, wątroba mnie boli, orzesz kurna orpitoli. Co tu teraz mi się stanie? Kazimierza będzie na live'ie wylaczanie. Bo choć Kazimierz twarda sztuka, to min z wódką on tu szuka. Takie małe meskupienie. Dobra. No normalnie mam marzenie. Czekaj, tu na terenie? Na terenie jesteśmy. To gdzie te miny tutaj mamy? Gdzie tu min jeszcze szukamy? Czekaj, może gdzie co było? Nie. Tu nic nie było. Hmm, hmm. Czyżby tak się stało, że się wszystkie miny już tutaj na terenie poroz... porozbrajało? A co tam? Malinki? Od chłopczyka dla dziewczynki? Dobrze, ja to tu widuję. Cyk, dobrze widzimy. Kurde, to my u siebie też wybrać się musimy. I tam oczywiście wszystko opędzlujmy. Może na koniec tego spotkania będzie owoców zbierania. Tylko ja jeszcze miny. Jeszcze dwie miny potrzebuję. Coś mnie we flakach boli. Aj tam, Kazik tutaj nie pirtoli. Że we flakach go co boli. Czekaj, tu idziemy. O, boróweczki. Tak. Tylko ty, Kaziu, nie borówki, nie grzyby, nie maliny, tylko miny dla dziewczyny. No gdzie tu teraz? Kurde, czyżby... O, jest, jest mina. Jest mina, jest malina. A tu jeszcze mińsko mamy. O, tu chyba co na tą minę trafiło. Dobra, wódki by się już napiło. Cyk. I rozbrajamy. I cyk, i cyk, i cyk. Cyk, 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 cyk. Mamy. Dobra, podnosimy. Mm. Z sobie kliknijmy. I te mińska też pozbieramy, no bo przecież czemu nie? Aż normalnie mi się chce. Gdzie tu mięsko jeszcze mamy? Cyk, tu zbieramy. Tu zbieramy.
I tu zbieramy. Ale ciemno się zrobiło. A latarki się nie wzięło. No to piękne będzie min szukanie. Po nocy ich rozbrajanie. Nie wiem tylko, czy mi się dobrze zapamiętało, że gdzieś jeszcze się pole minowe miało. O, tu patyka, fikamika. Kurde. Miny, miny, dla chłopczyka i dziewczyny. Nie no, ciemno, ciemno. Wy pewnie nic, tylko ciemną noc widzicie. I mnie zaraz uraczycie. Co to były za dźwięki jakie? Nic nie mamy, ja po te grzyby. Coś mnie we flakach boli. Kazimierz się tutaj nie pirtoli. Dobra, cyk, zbieramy, cyk, zbieramy. Hmm. No i min nie poszukamy. Raczej min już nie widzimy. O, kurde, mina! Ale malina! Prawie, że się tak udało, że się w nią ponatrafiało. Dobra, to ostatnia flaszeczka. Rozbrajana jest mineczka. Cyk, cyk. O, nie ta strona. Jest i już moja ona. Gdzie ja teraz rower zostawiłem? O, ale ciemno. O, jest mój rower. Jest mój rower, więc na szybkości spadamy. Kazimierza farmę odwiedzamy. Tam oczywiście spać pójdziemy. I sobie tą pracę dokończymy. Chociaż, hmm, wiecie co? To jest jakieś moje zło, ale światło sobie rozpalimy i co nieco spróbujemy. czterdzieści osiem kila mamy. I u nas to owo-, ej, u nas nie owocuje. W listopadzie skarbów poszukuję. Ja zapomniałem, że listopad mamy. No to skarby poszukamy. Dobra. Tu mi nic nie... Czy ja... W lesie owocują, a u mnie nie owocują. Ale w listopadzie jabłuszka dopiero się zaczerwienią. Właśnie, bo ja już jabłka raz zbierałem. No nic, to na ducha poczekamy. Ducha sobie poogarniamy. To do schowania. E, to do schowania.
Może byśmy coś się napili. Mięsko byśmy odłożyli. Patyki do pieca sobie wrzucimy. Chociaż w sumie jeden patyk. Butelki i słoik. Słoik tu. O, jest duch. Jest już duch. Więc zaraz rowera se chytniemy i no grzyby do sprzedania schowamy. Tu już pusto mamy, bo ja już sobie z tematem działałem i się do tego live'a przygotowywałem. Także ten rower jeszcze se capniemy. Tu go gdzieś sobie pierdachniemy. A gdzieś tutaj drugi rower mieliśmy i tym rowerem byśmy jechaliśmy. Kurde, nocne takie granie. Gdzie tu masz, duchu? Duchu kłapouchu. Jest? Idzie. Dawaj. Miód malina. Ej, światło przecie rozpalimy. Dobra, lecimy. Dawaj, co nam tutaj, panie, dasz? Łe. Zobaczymy, zobaczymy, co my tutaj porobimy. A więc co, no skoro owoców nie mieliśmy, to tego ducha pogoniliśmy, skrzynię sobie odkryjemy, skarby sobie zdobędziemy, no i wtedy z tematem podziałamy. Ty, ja przez takie płoty to ja nie mogę pojeżdżać. Chłopie, weź jakoś taka czysta droga wybieraj. A w grudniu się na live spotkamy, bo ja dalej grać nie będę, nie mam zamiaru. Bo przecie po co? Eee, się przygotowuję, się przygotowuję, bo pod live specjalne akcje planuję, a akcje dwie na pewno fajne mamy. <clears throat> I może nawet o jedną się tutaj zapytamy, a raczej zapytam się was ja, co o tym wszystkim sądzicie i jak tutaj to wszystko oceniacie. W poście, w poście was zapytam, co tam będzie grane. Gdzieś tu furtki było. No dobra, no. Czy ja furtkę? O, mamy. Gdzie on jest? E, duchu, łapouchu. To chyba o tą skrzynię u sołtysa mu chodzi. Już tą skrzynię nieraz odwiedzaliśmy.
Tak jest, tu tą skrzynię zdobyliśmy. Co my mamy? Kosę, czaszkę, kapelusz. No pięknie, czyli stare śmieci co miesiąc zbierane, chociaż kapelusz, kos... A ciekawe, czy kosę sprzedamy? Czy mi się dobrze wydawało? Ty, oni tu jeszcze stoją? Czy oni się duchów nie boją? Słuchaj, pohandlujemy? Ja dla ciebie kosę mam. Chętnie ci ją sprzedam. Niestety, kosy mu nie sprzedamy. Bo to przecież, kurde, inne mamy plany. Pohandlujemy? Ty też tu nic nie kupujesz. A, żeż twoja ciule lule. Dobra, skoro nic nie kupujecie, to my do domu spadamy. Do domu spadamy, ten odcinek zakończamy. Nie za długie było to nagranie, ale głównego celu było uzyskanie. Zimno nam się tu zrobiło, ale będzie nam też miło. Więc w tym momencie ja dziękuję za oglądanie. W tym momencie zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Bawimy się ciągle i wspaniale. I rower sobie parkujemy i do żony se pójdziemy. Więc do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć. Hej, żoneczka.
Mukhang maganda iyon.
O, a ty taka niezadowolona. Zaraz będziesz tutaj. Zaraz będzie tutaj łona. Dobra, dwa razy papieroski ci damy. Ostatnio papierosy kręciłem.
Isang kapalit ng boses.
Także e, masz na wieczór. Mm, ojeny, zapolimy. To pięknie na koniec odjumałem. Ty, ale nie pasuje ci ten papieros.
Mukhang maganda iyon.
Pracą się podzielimy, pogadamy. A patrz, zapaliliśmy, ona już full ma, fulla ma. Dobra, dzięki, mam i ja. Super, dobra, to tylko jedna paczka poszła. Szpryców? Szpryców osiemnaście mamy, czaszek pięć już zdobywamy. Kapelusz to raczej do sprzedania, kosa w szopie do powieszania. A ciule lule, kapelusz do sprzedania, kosa jest do odwieszania, to skoro taką dużą kosę mamy, to te trzy kosy sobie sprzedamy. Po co nam one? Tak jest. Do sprzedania je przygotowuję. No i w tym momencie naprawdę wam dziękuję.